Bardzo serdecznie dziękuję Państwu. Szanowni Państwo, przed nami za moment niespodzianka dzisiejszego wydarzenia. Zanim jednak pozwolimy unieść się emocjom, kilka informacji przyziemnych. Otóż po zakończeniu spaceru i zejściu ze ścieżki czekać na Państwa będzie stoisko Zespołu Parków Krajobrazowych Województwa Małopolskiego oraz Małopolskiej Organizacji Turystycznej, a także specjały przygotowane przez Koło Gospodyń Wiejskich z Bogoniowic i Kąśnej Dolnej. Wystąpi również już nam znany zespół sygnalistów myśliwskich Nadleśnictwa Nawojowa. Zespół składa się z leśników, pasjonatów muzyki myśliwskiej, uprawiających szlachetną sztukę gry na rogach myśliwskich. Zespół jest zdobywcą licznych nagród również na arenie międzynarodowej, a jego członkowie mogą poszczycić się wieloma tytułami mistrzowskimi. Na pamiątkę dzisiejszego wydarzenia wspólnie z Dyrekcją Lasów Państwowych przygotowaliśmy dla Państwa sadzonki drzew, które będą wręczane po zejściu ze ścieżki. Każde drzewko ma wizytówkę, na której można wpisać osobę lub rodzinę, która drzewko zasadzi. Roślinkę można zabrać ze sobą lub jeśli ktoś nie ma możliwości posadzenia jej w swoim otoczeniu, można posadzić ją w pobliżu ścieżki, w wyznaczonym przez nas miejscu. Potem drzewko można przez kolejne lata odwiedzać i podziwiać, jak rośnie. A teraz, zanim uniesiemy się w korony drzew, zapraszam Państwa do obejrzenia wyjątkowego spektaklu. Połączenia akrobatycznego tańca oraz gracji z zapierającym dechem w piersiach powietrznym show. Przed Państwem, a właściwie ponad Państwem, Klaudia Bawer, artystka i trenerka tańca w powietrzu, mistrzyni Polski w akrobatyce powietrznej na szarfach z 2021 roku w kategorii profesjonalista. Organizatorka festiwalu Wieszamy Szarfy, poszukująca nowatorskich sposobów wyrazu artystycznego. Dzisiejszy pokaz, jak większość pokazów artystki, jest improwizacją z inwencją. W przypadku tego pokazu inwencją jest zjednoczenie z naturą. Pani Klaudio, zapraszamy.